Już po raz piąty w Cieszynie organizowany jest festiwal filmowy Wakacyjne Kadry. Projekcje filmów odbywają się w tym roku w kinie Piast, hali Mosiru i sali Cieszyńskiego Ośrodka Kultury. O tym, jaka jest festiwalowa atmosfera, przekonaliśmy się, rozmawiając z widzami wychodzącymi z jednego z seansów.
Na przykład mi się bardzo podobało wczoraj, w sumie to już takie, no w sumie to nie jest nowość, bo to pół żartem, pół serio, nie jest oczywiście z Marilyn Monroe. No ale klasyka, ale po prostu, no fajnie spędzony dzień.
No klasyka komedii, tak.
Jak się ogląda w czasie wakacji filmy? Lepiej niż?
Fajnie, tylko teraz tak się wychodzi z tego i tak taki troszeczkę szok, nie, że tutaj tak jasno, a tam mega ciemno i się czuję, jakbym przed chwilą wstała z łóżka.
Wstęp na wszystkie projekcje cieszyńskiego festiwalu jest bezpłatny. O programie imprezy, która potrwa do jedenastego lipca, rozmawialiśmy z dyrektorem festiwalu.
Trzymamy się tego, co w zeszłym roku, co się sprawdziło i z czego widzowie byli zadowoleni, czyli pokazujemy różne, różne cykle. Jest nowe kino duńskie, nowe kino rumuńskie, pokazujemy starych mistrzów jak Jean-Pierre Melville, którego to twórczością się interesują i fascynują tacy twórcy jak Quentin Tarantino czy John Woo. Także pokazujemy filmy muzyczne, muzyczne kadry, Ameryka kontra John Lennon, czy choćby film z Roskilde. No tak pokrótce, myślę, że staramy się, żeby to było dobre kino na dobrym poziomie, zarówno klasyka, jak i nowości, nowości kina polskiego. Mamy na przykład w tym roku oprócz Wenecji, którą graliśmy, a graliśmy ją ze względu na kompozytora Dariusza Górniaka, który pochodzi z Cieszyna, gramy też zwycięzcę konkursu kina niezależnego, film Prosta historia o miłości Arkadiusza Jakubika. Także jest duża obfitość propozycji. Myślę, że warto usiąść przed internetem, zajrzeć na wakacyjne kadry kropka p l, zdecydować się i przyjechać do Cieszyna.
W tym roku wakacyjne kadry włączone zostały w szerszy projekt o nazwie Kręgi Sztuki. Jest to multidyscyplinarny festiwal, w ramach którego odbywają się koncerty różnych gatunków muzycznych, prelekcje, warsztaty i prezentacje, jak ta w Cieszyńskiej Galerii Szarej.
Obecnie w Galerii Szarej mamy prezentację studentów Uniwersytetu Śląskiego z katedry interdyscyplinarnej. Są to głównie projekcje wideo i, i, i instalacje, ale oprócz tego galeria współorganizuje koncerty, a, a także projekt, który nazywa się Topografia Miasta. Są to e, e, murale w przestrzeni miejskiej Cieszyna, instalacje wideo i tak dalej.
W Teatrze imienia Mickiewicza odbywają się koncerty jazzowe, koncerty muzyki filmowej, ale także muzyki barokowej w wykonaniu Baroque Trompeten Ensemble Berlin i Konsorcjum Sedinum.
Robimy równocześnie dwa festiwale. Jeden nazywa się Wakacyjne Kadry i ma już piątą edycję, czyli swoisty jubileusz, oraz pierwszy to jest Festiwal Europejskich Szkół Artystycznych Kręgi Sztuki. Chcemy pokazywać w kręgach sztuki to, co rodzi się w głowach młodych twórców, ale też i twórców dojrzałych i, i mistrzów. Stąd na przykład obecność u nas na koncercie inauguracyjnym profesora Andrzeja Jasińskiego, ale też gościmy na przykład młodego i wielce utalentowego saksofonistę Macieja Obarę. Są też ciekawe poszukiwania muzyczne, Dirt Music, Tamikrest, Beef, Charlie Straight, Mario Lanza. Jeśli chodzi o muzykę, pokazujemy performance, pokazujemy to, co dobrego i zresztą zawsze dobre, ale szczególnie pokazuje Telewizja Kultura i pokazujemy pracę studentów z uczelni z, z, ze Zlina, z Ostrawy, z Czech, z Wiednia, z Warszawy, z Katowic, z Cieszyna. Myślę, że daje to fajny pogląd na to, co się dzieje w sztuce, to, co nas czeka, oraz są różne działania, których nie sposób w tak krótkiej formie, jaką jest news telewizyjny, powiedzieć. Po prostu wydaje mi się, że warto przyjechać do Cieszyna. Festiwal jeszcze trwa. Nasze strony internetowe w w w kropka wakacyjne kadry kropka p l i w w w kropka kręgi sztuki kropka com są dla Was skarbnicą wiedzy o tym, co tu będzie, co warto obejrzeć. Także wydaje mi się, że dla każdego coś miłego, ze smakiem, z pięknem i z uśmiechem.